Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej, przedmeczowej konferencji prasowej z udziałem trenera Jacka Magiery. Czekamy na pytania do pana trenera.
Dzień dobry, panie trenerze. Ostatnia konferencja byłaby nieważna, gdyby nie było pytania o Erika Exposito. Dlatego zapytam, jak dzisiaj upgrade jakiś jest, bo po cały czas, każdy dzień to, to, to nowe informacje, nie wiem, czy plotki, czy coś się zmienia w tej sprawie, jeśli chodzi o jego przyszłość w klubie.
Myślę, że plotek nie mamy w żaden sposób zamiaru komentować. Te doniesienia medialne o jakimś tam ultimatum postawionym przez Raków, że mamy się określić do godziny dwunastej odnośnie tego, czy akceptujemy ofertę za Erika, czy też nie. Dla mnie to jest albo niefortunne, albo nieprzemyślane postawienie sprawy w taki sposób. Tak tylko to nazwę. Na jakiej podstawie mamy się określać, nie wiem. Natomiast powiem w ten sposób, Erik nigdzie się nie wybiera. Odrzucamy każdą ofertę, jaka została złożona przez inne kluby. Erik na, na sto procent zostanie w Śląsku Wrocław do, na tą rundę. I koniec tematu.
Rozumiem, panie trenerze, chciałem zapytać w takim razie o, o transfery przychodzące. Czy tutaj nic się nie wydarzy w tych ostatnich dniach? Czy to było uzależnione właśnie od transferu Exposito, którego nie ma? Czyli rozumiem, że tu będzie kłopot. Czy, czy w ogóle nie ma jakby żadnych...
Nie, to nie ma żadnego znaczenia. Jeszcze może się wydarzyć transfer do, do Śląska. Pracujemy z Dawidem Baldą nad jednym bądź dwoma zawodnikami. Oczywiście nie daję tutaj żadnej gwarancji, że te transfery dojdą do skutku z wielu powodów. Jest to wiadomo, że coraz bliżej zamknięcia okienka transferowego i, i pewne rzeczy potoczyć się, potoczyć się muszą bardzo szybko. Natomiast nie wykluczam, że jeszcze do nas ktoś trafi. Natomiast na pewno nic nie na siłę. Nie będziemy tutaj sprowadzać zawodnika, byle sprowadzić. Jeżeli będziemy w stu procentach pewni, że jest to piłkarz do grania od razu, nawet od meczu niedzielnego, czyli jeżeli miałby przyjść dzisiaj, jutro, to takiego zawodnika sprowadzimy.
Czyli inaczej niż w przypadku poprzednich piłkarzy, kilku, tak jak Incze, prawda, czy, czy, czy Bortnik Jackson, czy, czy Zohore, prawda? Tutaj ma być piłkarz gotowy do grania od razu, tak? Rozumiem.
Tak, ma być gotowy od razu. Wiadomo, że mecz z Jagiellonią gramy w niedzielę, także tego czasu na transfer jest niewiele. Natomiast okienko transferowe zamykamy po meczu z Jagiellonią Białystok. Do niedzieli się jeszcze może coś wydarzyć, ale to, co, to, co powiedziałem, na bieżąco będziemy informować, jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce. Na dzisiaj, na dzisiaj pracujemy nad transferem.
Jeszcze jedno pytanie na temat no, tej serii, która jest teraz, pan ją też zauważa, trzy, trzy zwycięstwa z rzędu. Czy tutaj już jest, no zapytam trochę przewrotnie, mowa i myśl o jakiejś presji, prawda? No bo ustanowienie takiego pana rekordu tutaj w Śląsku, cztery zwycięstwa z rzędu chyba też jest jakieś motywujące. Czy raczej Ale nie chce pan w ten sposób mówić w ogóle.
Nie no, chcę mówić o takich sytuacjach, bo to jest, to jest część sportu, to są świetne, świetne momenty. W ogóle piłka nożna, sport to są momenty, które mają trwać jak najdłużej. Jesteśmy w dobrej dyspozycji, dobrze się rozumiemy, jesteśmy skuteczni na boisku i, i w żaden sposób nie mamy zamiaru tutaj być zachowawczy czy też nad wyraz skromny, bo, bo chcemy tą serię kontynuować. Oczywiście przyjedzie drużyna, która jest dzisiaj na pierwszym miejscu w tabeli i będzie starała się pokrzyżować nam plany. Natomiast patrzymy na, na siebie. Wiemy, wiemy o co gramy, o czwarte kolejne z rzędu zwycięstwo, którego nie było tu od, od wielu lat i to też daje takie poczucie i pewności siebie, ale też i odpowiedzialności, że, że warto, warto w sporcie być pazernym na, na każde zwycięstwo. To nie jest ani buńczuczne, tylko normalne. Jeżeli chcesz coś wygrać, coś chcesz osiągnąć, to pazerny na wygrywanie musisz być i, i potwierdzać to przede wszystkim na boisku poprzez dobre przygotowanie do meczu, poprzez mentalność, gotowość, o której mówię codziennie każdemu zawodnikowi.
To jeszcze przynajmniej na razie ostatnie pytanie ode mnie o Konrada Poprawę. Chciałem zapytać, żebyśmy go nie tracili z pola widzenia. Jaka jest jego sytuacja w tej chwili? Kiedy może wrócić?
Cały czas jest pod opieką lekarską. To jest długi temat, yy, który liczę na to, że jest bliżej do zakończenia jego powrotu niż, niż dalej. Natomiast rzeczywiście jest to, jest to sytuacja, która no, ciągnie się od dłuższego czasu, od meczu praktycznie z Radomiakiem w tamtym, w tamtym sezonie. Tyle mogę na tę chwilę powiedzieć. Z drużyną jeszcze nie trenuję. Trenuję indywidualnie z trenerem przygotowania motorycznego, tylko nie też w klubie, tylko poza klubem. Ma wrócić teraz do pełnej sprawności i fizycznej, ale także i, i mentalnej.
Rozumiem, dziękuję.
Dzień dobry, panie trenerze, Marcin Polski, Śląsk. Może o tej Jagiellonii. Czy trenera zaskoczyło, że to jest aktualny lider Ekstraklasy? Bo tak raczej ta drużyna nie była wymieniana w gronie faworytów naszej ligi, a tutaj chyba zaskakujący początek sezonu.
Ale czy nie patrzę na to, nie, nie koncentruję się na Śląsku i zawsze tak robiłem. To jest początek sezonu, to jest siódma kolejka. My dwa dni temu graliśmy trzecią kolejkę, ale jest już siódma, także to wszystko przyspieszyło. Przypomnę, że, że Śląsk Wrocław trzy kolejki temu był na ostatnim miejscu w tabeli, dzisiaj jest na trzecim miejscu w tabeli, także te, te rotacje się zdarzają i, i wiemy, że to tak, tak wygląda w polskiej Ekstraklasie. Natomiast koncentracja na sobie przede wszystkim, na tym, co my możemy zrobić, na to, jak mamy grać, na to, na tym, jak się mamy prezentować, co możemy zrobić, żeby się szybko zregenerować, aby, aby wykorzystać jeszcze kolejne atuty, aby poradzić sobie z tym, że Nahuel nie zagra na przykład w meczu, bo jest kontuzjowany i wypadł ze składu, kim go zastąpić. To są tematy, które dzisiaj są dla mnie najistotniejsze. Oczywiście analizujemy przeciwnika, są od tego ludzie w sztabie, którzy, którzy to robią. Będziemy przygotowani pod, kątem taktycznym na, na mecz, natomiast wiemy tylko i wyłącznie, wyłącznie nasza dyspozycja jest tutaj najistotniejsza.
Mhm. Wspomniał trener o Nahuelu, czy jeszcze ktoś narzeka z nowych piłkarzy, no, no bo Konrad na przykład, to wiemy, że go nie ma od dłuższego czasu, a z, czy, czy z tych piłkarzy, którzy ostatnio występowali, byli w kadrze, coś się dzieje?
Znaczy, to jest normalna sytuacja, grając taki maraton, można powiedzieć, w dziesięć dni trzy mecze, że te mikrourazy się po-, pojawiają po każdym meczu, coś się dzieje, każdy zawodnik czuje to, że grał, to, że walczył, to, że grał w pojedynku, że grał twardo, nieustępliwie. Normalna rzecz, natomiast ta regeneracja, o której mówię, wszystkie zabiegi, które dokonujemy, mają doprowadzić zawodników do pełnej sprawności. Dzisiaj poza Nahuelem nie ma takiego piłkarza, którego występ w meczu z Jagiellonią byłby, byłby zagrożony. Natomiast w jakim składzie wyjdziemy na mecz, tego jeszcze nie wiem. Dzisiaj mieliśmy krótkie zajęcia. Bezpośrednio po meczu wczoraj mieliśmy odnowę, rozruch, to co powiedziałem, przygotowanie ciała do tego, aby, aby móc wejść na wysokie obroty w niedzielę od dwunastej trzydzieści.
No właśnie, ten, ten taki rytm, rytm meczowy, trener cieszy się z, z takiego rozwoju sytuacji, szczególnie przy tych dobrych wynikach, czy, czy jednak przydałoby się troszkę więcej czasu na, na tą regenerację i, i, i być może poćwiczenie też pewnych, pewnych rzeczy podczas treningów, bo chyba na to czasu za bardzo nie ma.
No ale robiliśmy to przez cały czas w okresie przygotowawczym. Ja bym chciał grać co trzy dni, ja bym chciał mieć taką sytuację, jak ma dzisiaj Raków, jak ma Legia, gdzie grają w Europie, gdzie grają co trzy dni mecze, gdzie są sprawdziany cały czas. Ja do tego jestem przyzwyczajony przez lata pracy w Legii Warszawa, gdzie przez cały czas byliśmy w takim rytmie meczowym i to jest, to jest najpiękniejsze dla, dla sportowca. Ja do tego będę dążył i, i zawodników mentalnie do tego przygotowywał, że to jest piłka nożna i, i, i tak, tak chcemy. Wiadomo, że wiąże się to z, też i z liczniejszą kadrą, którą trzeba mieć u siebie w zespole, ale, ale nie ma nic piękniejszego dla, dla sportowca, aby grać co trzy dni i to jeszcze mecze o stawkę na pięknych stadionach, przy pełnych trybunach publiczności. To ostatnio miało miejsce i w Łodzi, i w Szczecinie. Liczymy na to, że po raz kolejny we Wrocławiu przyjdzie ponad dwadzieścia tysięcy kibiców na mecz z Jagiellonią. To są cele, do których dążymy.
Jeśli chodzi o cele, to wspominał trener przed sezonem o tych kilku celach. Jednym z nich było właśnie zwycięstwo trzech meczów z rzędu. Chyba nikt się nie spodziewał, może trener się spodziewał, że to uda się zrobić tak szybko.
Zrobiliśmy na pewno w momencie takim, gdzie podejrzewam, że mało kto liczył Że te spotkania trzy nadejdą w spotkaniach z Lechem, z Widzewem i z Pogonią, w tym dwóch na wyjeździe. Ale to jest piękno sportu, to też pokazuje o tym mentalu zespołu, który się cały czas rodzi, nad którym pracujemy, nad bycie jednością, gotowością, nad jakością, poświęceniem, które jest ważne, o tych relacjach, które się buduje wewnątrz drużyny. I niech to trwa jak najdłużej. Dzisiaj zawiesiliśmy wysoko poprzeczkę sobie jako, jako zespół. Wiemy doskonale o tym, że, że przyjdzie moment taki, gdzie, gdzie zostanie to w jakiś sposób zachwiane, ale nie mogą być zachwiane nasze emocje, nie mogą być zachwiane nasze spojrzenie na to, co robimy. Chcemy dalej się godnie prezentować. Powiem tak, rozwijać, chociaż wiem, że w sporcie najważniejszy jest wynik tu i teraz. Natomiast pracować cały czas z jakością taką, o której, o której mówię tutaj wielokrotnie na konferencji.
Mhm. Um, wspomniał trener o tych potencjalnych transferach. Czy może trener zdradzić, o jakich pozycjach zawodników tutaj mówimy?
Jedna defensywna pozycja, druga ofensywna.
Okej. E, to, to kontynuując temat transferów, ale tych, które już się odbyły w sobotę, e, mecz drugiej drużyny, było kilku piłkarzy, ostatnio trener wspominał, którzy trenują indywidualnie, jeszcze nie są gotowi na to, żeby być w kadrze meczowej. Czy coś tu się zmieniło, jeśli chodzi chociażby o Zochorę?
Zochore miał zadanie wraz z trenerami przygotowania fizycznego pracować nad deficytami. Poprawił swoje wyniki, które, które miał na początku, kiedy przyszedł do nas. Kiedy będzie gotowy w stu procentach do treningu z zespołem, wróci do zespołu i będzie brany pod uwagę. Na dzisiaj nie trenuje jeszcze z pierwszym zespołem. Liczę na to, że ten czas w przerwie na reprezentację będzie taki, gdzie zagramy mecz towarzyski z silnym przeciwnikiem i, i Zochore będzie miał okazję zaprezentować się na boisku i, i móc walczyć wtedy o miejsce w dwudziestce w składzie na kolejne, na kolejne spotkanie. Tyczy się to każdych innych piłkarzy, którzy, którzy są dzisiaj poza jedenastką czy też poza kadrą meczową.
Czyli raczej w meczu drugiej drużyny go też nie zobaczymy jeszcze.
Nie zagra. Nie zagra. Ja nie chcę tu mówić o, o drugim zespole. To jest konferencja pierwszego zespołu, uczciwie powiem. Jest Michał Hetel trenerem drugiego zespołu, pytajcie jego. Koncentrujemy się na pierwszej, pierwszej drużynie.
W, w meczu w Szczecinie żółtą kartkę dostał Peter Pokorny w takiej dość zaskakującej sytuacji. Czy klub nie rozważał odwołania się od, od tego napomnienia?
Będziemy się odwoływać. Jest to kartka, która nie miała prawa zostać pokazana Peterowi. Wybił czysto piłkę wślizgiem, dlatego uważam, że, że musimy na takie rzeczy reagować. Kolejna rzecz to są inne kartki, które dostaliśmy. Żukowski Mateusz dostał kartkę W piątej minucie, a kartkę drugą powinien dostać zawodnik Pogoni Szczecin i wylecieć z boiska. Sędzia dał naszemu zawodnikowi. Kolejna sytuacja dla mnie niesłuszna żółta kartka dla trenera Marcina Dymkowskiego, który nic nie zrobił na ławce rezerwowych, a sfaulowany był Szwarc, przerywała Pogoń wtedy naszą kontrę, podanie do Nahuela spowodowałoby to, że mielibyśmy dogodną sytuację do tego, żeby strzelić gola. Takie sytuacje nakręcają negatywnie. Też trzeba powiedzieć, że piłka ma być rozrywką, piłka ma być takim miejscem, gdzie trenerzy też swoje emocje ukazują. Nie może być tak, że co chwilę trenerzy, sędziowie, którzy są techniczni, upominają, że ktoś wstał, ktoś coś krzyknął. No nie tędy droga. Niech się skoncentrują na, na sobie, niech podejmują trafne decyzje, bo widzieliśmy, że w tym ostatnim spotkaniu tych trafnych decyzji za dużo dobrych nie było. Trzy interwencje V A R spowodowały to, że było bardzo nerwowo na boisku i niesłuszne kartki dla mnie, dla Żukowskiego, dla Dymkowskiego, dla Pokornego i dla Bejgera, którzy otrzymali. Nie powinniśmy dostać żadnej kartki w tym meczu.
Mhm. Chciałem jeszcze zapytać o Karola Borysa. Dawno, dawno nie było pytania, a wcześniej też był ser-, seryjnie poruszany. Czego mu brakuje do tego, żeby łapać te kolejne, kolejne minuty w Ekstraklasie?
Co powiem, no, grają dzisiaj <laughs> zawodnicy, którzy są w danej chwili potrzebni na boisku. Widzieliśmy sytuację taką, że Patryk Szwedzik wszedł w meczu z Pogonią Szczecin w osiemdziesiątej, w siedemdziesiątej tam czwartej czy piątej minucie i zszedł w dziewięćdziesiątej, bo taka była potrzeba zespołu. I tutaj nikt nie będzie patrzył na to, czy on się będzie z tym dobrze czuł, czy źle czuł. Liczy się zespół, liczy się wynik. Każdy ma swoje zadanie do wykonania. Karol ma pracować, Karol ma dawać sygnały. Graliśmy spotkania z trzema bardzo silnymi przeciwnikami, gdzie, gdzie przede wszystkim patrzyliśmy pod kątem taktycznym. Muszę tu powiedzieć, że Karol miał wyjść w podstawowym składzie w meczu z Lechem Poznań od początku. Był przymierzany w czwartek do, do wyjściowego składu. Analiza taktyczna jeszcze w ostatniej chwili spowodowała to, że nie wyszedł od początku. Można powiedzieć, że z tego powodu miał być pierwszym wchodzącym, ale sytuacja meczowa zmusiła nas do tego, aby szukać bardziej prawego skrzydłowego, który więcej będzie grał w defensywie, aniżeli w ofensywie. I też dlatego zmiana na przykład na, na innego piłkarza. Młody chłopak, ale nie ma dla mnie znaczenia młody, stary. Będą grali najlepsi, ale powiedziałem to Karolowi, że, że te szansy będzie dostawał, bo mamy plan na to, aby go wprowadzać. Natomiast nie tylko i wyłącznie dlatego, że jest młody, że, że, że jest ambitny, bo jest, bo każdy inny siedzący w szatni jest też ambitny i, i też niektórzy są młodzi. Ma pracować, ma dawać sygnały, być może zagra w dużym wymiarze czasowym, bądź też w jakimś wymiarze czasowym z Jagiellonią. Jeżeli wyjdzie na boisko, to ma się dobrze zaprezentować. Zagrał w Mielcu, bardzo przyzwoite zawody. Oczywiście to było przy wyniku trzy zero, gdzie już ten mecz był rozstrzygnięty, ale dał dobry sygnał. Dlatego liczę na niego i, i wierzę, że, że jeszcze dużo temu zespołowi da dobrego.
Dzień dobry trenerze, Adam Mokrzycki, Śląsk. Ja chciałem się zapytać, ym, ym, chciałem się zapytać, jakiego Śląska możemy się spodziewać w meczu z Jagiellonią? Czy będzie to Śląsk taki, który się ym, trochę cofnie, będzie w niskim pressingu, tak jak w poprzednich meczach, czy jednak zespół wyjdzie bardziej ym, nastawiony ofensywnie?
Znaczy, oczywiście będziemy mieli plan na, na ten mecz, natomiast plan to jest jedno, papier wszystko przyjmie, realizacja to jest drugie, przeciwnik, który wyjdzie na mecz i będzie miał swój plan, to jest trzecie. Na pewno będzie to mecz taki, który Śląsk Wrocław będzie chciał wygrać i, i o to będziemy grać. Wiem, że są różne fazy, momenty w meczu. Będziemy w obronie wysokiej, będziemy w obronie średniej, będziemy w obronie niskiej, będziemy dominować, będziemy cofnięci do linii obrony. Normalna sytuacja. Ważne w tym wszystkim, aby była zachowana równowaga, balans, abyśmy, abyśmy wiedzieli, co, co zrobić w momencie, kiedy piłkę odzyskamy i też co zrobić, kiedy tą piłkę stracimy. Mamy być blisko siebie, mamy być jednością, mamy być kolektywem z, i wyjść, wyjść na mecz z przekonaniem o kolejnym, kolejnym ważnym zwycięstwie dla, dla Śląska, budowaniu tej serii, bo to, co powiedziałem, to są momenty, które, które warto cały czas dopieszczać.
Ym, ym, a mam pytanie o Daniela Łukasika, bo któryś raz z rzędu go widzę tutaj pod budynkiem klubowym. Czy jego transfer jest jeszcze brany pod uwagę?
Daniel z nami trenuje od dłuższego czasu, znamy się, się długo. Jest to, jest to zawodnik, który poszukuje klubu, jest to zawodnik, który chce być w formie. W żadnym przypadku nam nie przeszkadza tutaj. Swoim doświadczeniem też pokazuje duży profesjonalizm i, i kierunek, w jakim warto iść. To też jest sygnał dla tych zawodników, którzy dzisiaj są w szatni Śląska Wrocław, jak trudno jest powalczyć czy otrzymać kolejny kontrakt. Także warto doceniać to, co się ma, warto walczyć o, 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 ten, o, to, o te swoje marzenia wtedy, kiedy jesteś w szatni. Nie marudzić, nie narzekać, nie, nie patrzeć, że coś mi się należy, tylko żyć chwilą i, i działać w odpowiedni, w odpowiedni sposób, aby, aby cały czas być w formie. Daniel będzie trenował, jak długo zobaczymy. Mam nadzieję, że, że szybko, szybko znajdzie sobie klub taki, w którym się będzie realizował. Na dzisiaj nie, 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 nie ma tematu podpisania z Danielem kontraktu w Śląsku.
Dzień dobry, panie trenerze, Marcin Sapuń, Śląsk. Ja chciałbym jeszcze poruszyć wątek Rafała Leszczyńskiego, bo to zawodnik, bramkarz, który w dwóch ostatnich meczach zagrał na zero z tyłu i wydaje mi się, też chciałbym poznać pana opinię na ten temat, to ta przerwa w meczu ze Stalą Mielec chyba dała mu jakby takiego dużego kopa do, i jakby większą jeszcze motywację do, do cięższej pracy, bo faktycznie widać po tym meczu, że w meczu z Lechem, Pogonią czy Widzewem e, spisywał się bardzo dobrze.
No i niech to kontynuuje dalej.
Jest zawodnikiem ważnym, jak każdy inny piłkarz w Śląsku. Cieszymy się, że dwa kolejne mecze z rzędu na zero z tyłu, bo tych serii takich też długo nie było w Śląsku. To świadczy o dobrej grze defensywnej wszystkich zawodników od napastnika do, do bramkarza. I oby tak było. A pozostali bramkarze Trelowski, Górski, Głogowski niech napierają Rafała, rywalizują z nim i wywierają na nim presję. Konkurencja jeszcze nikomu nie zaszkodziła, wręcz przeciwnie, zawsze pomaga. A czy dała mu ta przerwa w meczu z Mielcem kopa pozytywnego? Idźmy w tym kierunku i powiedzmy, że, że to była dobra decyzja wtedy.
Ja chciałem jeszcze zapytać o jedną osobę, Marcela Zylę, bo to zawodnik, który został jakby troszeczkę odkopany z, z zespołu rezerw przed, jeszcze w poprzednim sezonie przez, przez pana. W, obo-, w trakcie obozu przygotowawczego też występował w kilku sparingach, nawet dostał szansę w dwóch meczach Ekstraklasy. Natomiast w ostatnich trzech meczach nie zagrał, w dwóch poprzednich nawet nie znalazł się w kadrze meczowej, za to em, zagrał w ostatnim meczu rezerw. Bardziej tutaj e, Marcel przegrywa rywalizację sportową z zawodnik, z kolegami z drużyny, czy jest to jakieś tutaj drugie dno?
Znaczy to, czy Marcel będzie grał w jakimkolwiek meczu Ekstraklasy, czy będzie na ławce, zależy tylko od niego. Od jego kontroli emocji, od jego pracy, od jego mowy ciała, od jego formy sportowej, od takich spotkań. Od takich rzeczy to tylko i wyłącznie zależy, od niczego innego. Nie ma tu drugiego dna, przynajmniej nic o tym nie wiem. Jest takim samym zawodnikiem jak każdy inny, traktowany jest w taki sam sposób jak każdy inny. Wygra rywalizację o miejsce w dwudziestce, będzie w dwudziestce, wygra mi rywalizację o miejsce w składzie, będzie w pierwszym składzie. Wszystko zależy od niego. Oczekuję od niego postawy takiej jak od każdego innego, profesjonalnej. Oczekuję od niego realizacji siebie na boisku, walki, odwagi, realizacji zadań, które, które mamy jako, jako zespół.
Jeszcze. Ja nie wiem, czy jeszcze ktoś, czy nie, że druga runda, ale <laughs> chciałem tak trochę obok meczu, ale, ale chciałem też zamknąć sprawę i też dopytać, czy jest jakiś dalszy ciąg w waszej relacji z panem Jensem Gustafssonem, czy, czy była jakaś wymiana es em esów może, czy to jest po prostu sprawa zamknięta, no, znaczy zamknięta, po prostu nie ma już dalszego ciągu.
Dla mnie nie ma już dalszego ciągu, sprawa jest zamknięta. Ja cały czas powtarzam o szacunku, o tym, w jaki sposób kto do kogo się odnosi. I, i tyle. Nie, nie mam zamiaru tego dalej, dalej ciągnąć, natomiast nie akceptuję takiego zachowania po drugiej stronie. Z mojej strony takiego zachowania na pewno w stosunku do osoby odpowiedzialnej po drugiej stronie nigdy nie było i nie będzie. Szacunek, respekt, to jest, to jest najważniejsze. Patrzymy.
Ale nie było kontaktu żadnego od strony trenera.
Nie, nie było. Nie było i myślę, że już nie ma potrzeby, żeby do tego wracać i nie ma potrzeby, żeby jakikolwiek kontakt, kontakt był.
Dziękuję.
Mogę jeszcze?
A, przepraszam.
Chciałem zapytać o tą godzinę meczu, czyli ta, ta dwunasta trzydzieści to no, <laughs> dawno, dawno o takiej porze, o takiej porze Śląsk nie grał, piłkarze nie grali.
Śpieląk.
Czy w związku z tym nastąpiły jakieś modyfikacje, na przykład właśnie godzin treningów, jakieś specjalne przygotowanie pod to, żeby być maksymalnie przygotowanym właśnie nie na tą porę popołudniową, wieczorną, tylko, tylko na tą dwunastą trzydzieści?
dwunasta trzydzieści graliśmy z Miedzią Legnica w poprzednim sezonie, czyli nie tak odległy termin.
Tak. Ale z Radomiakiem też.
Z Radomiakiem też, tak. Yy, godzina jak godzina. No, jedni mówią, że zła, drudzy mówią, że dobra, zależy jak na to się spojrzy. Jak się wygra, to jest świetna godzina. Jak się przegra, to można marudzić, bo za wcześnie. No nie ma czegoś takiego. Trzeba się dostosować do każdych warunków, które, które są. I tylko i wyłącznie to zależy od nastawienia, podejścia, od przygotowania mentalnego. Dla, dla rodzin, dla kibiców, którzy przyjdą na stadion, to jest idealny czas, żeby przyjść na stadion, potem iść na obiad rodzinny, potem przygotować się do szkoły, zapakować piórnik, plecak i, i iść rano na rozpoczęcie roku szkolnego. Także yy, tak do tego, do tego podchodzimy. Trenujemy normalnie rano. Dzisiaj był trening o dziesiątej, jutro będzie o dwunastej w godzinie meczu. Bezpośrednio przed meczem z Jagiellonią będziemy mieli wspólne śniadanie, potem przejedziemy każdy indywidualnie na, na stadion i tam zrobimy odprawę przedmeczową i gramy mecz. Kolejne mecze będą, kolejne dni będą dwa dni wolne dla, dla piłkarzy po tym, po, co powiedziałem, maratonie, poniedziałek, wtorek. Bejger, Petkow, Borys wyjeżdżają na zgrupowania reprezentacji. W środę będziemy mieli pierwszy trening po przyjeździe i, i pra-, pra-, pracujemy nad tym, aby zagrać mocny sparing czwartek lub piątek dla zawodników, którzy mniej grali, których chcemy sprawdzić i którzy mają szansę na to, aby wskoczyć do składu.
Na, na Tarczyńskiej Arenie wymieniana była murawa w związku z walkami bokserskimi. Czy, czy mieliście okazję się zapoznać, jak to wygląda przed niedzielnym meczem?
Nie mieliśmy okazji trenować na tej murawie nowej części nowej murawy, bo to nie całe boisko było wymieniane. Z racji tego, że ta murawa była, czy nawet nie wiem, czy cały czas jest wymieniana. Jadę po konferencji naszej na stadion, mam spotkanie z prezesem spółki Stadion, aby, aby porozmawiać na temat współpracy dalszej i zobaczę, jak to wygląda. Natomiast murawa będzie dla obu drużyn tak jak, takich sama, taka sama. Oczywiście oby nie, nie odrywała się gdzieś tam, bo to grozi kontuzją. W takich sytuacjach to jest zazwyczaj naj, najbardziej niebezpieczne.
Ja mam jeszcze ostatnie.
To ostatnie pytanie może.
Mhm. Tak, ostatnie pytanie poza Śląskiem. E, Raków i Legia są zespoły, które będą reprezentowały Polskie, Polskę w europejskich pucharach. Gdzie upatruje Pan większych szans, w którym, w którym zespole na, na to, że zajdą dalej, czy w Lidze Europy, czy w Lidze Konferencji?
Nie wiem, zajmuję się Śląskiem i to jest dla mnie dzisiaj naj-, najistotniejsze. Oczywiście, e, Raków gra w bardziej prestiżowych, y, pucharach, bo lepsze drużyny przynajmniej teoretycznie występują, może trafić do grupy, y, ze znakomitymi zespołami, oby, oby wylosował jak naj-, najlepszych przeciwników, bo to jest, y, najlepszy sprawdzian. Miałem okazję grać z najlepszymi i wiem, że dla wszystkich wyjdzie to na dobre, grając z tymi z najwyższej półki. Przynajmniej ja bym tak chciał, jakbym miał Śląsk dzisiaj w Lidze Europy.
Dziękuję Państwu, dziękuję trenerowi, do zobaczenia.
Dziękuję.
Powodzenia, panie trenerze.